Rozpocznę od omówienia podstawowych wskaźników, kilku, ale zobaczycie Państwo, jak są rozbudowane w zależności od tego, co jest przedmiotem, co lub kto jest przedmiotem oceny. Jeśli oceniamy autora, najczęściej stosowanym wskaźnikiem jest znany Państwu dobrze indeks Hirscha, H-indeks, H-indeks, różne skróty stosujemy, posługując się tym wskaźnikiem. I to jest taki sposób, o którym już mówiłam, sposób mierzenia uwzględniający i liczbę publikacji, i liczbę cytowań. Mówiąc bardzo ogólnikowo, jeżeli mamy indeks Hirscha o wartości dziesięć, oznacza to, że dany autor ma dziesięć publikacji cytowanych co najmniej dziesięć razy, co oznacza, że może mieć tych publikacji więcej, ale ta liczba cytowań nie jest tak duża. Może też mieć pojedynczą publikację cytowaną tysiąc razy. Czyli widzicie Państwo już tylko na tym krótkim przykładzie, jak nieczuły jest to wskaźnik, ale lubimy go używać. Inny to wskaźnik określający sumaryczny impact factor danego autora, czyli określający jakość dorobku tego autora poprzez sumę wartości impact factorów czasopism, w których jego publikacje się ukazały. Już nawet ta definicja jest tak bardzo ogólna, nie uwzględniająca różnych aspektów e, oceny, że można bardzo wyczuć, że nie jest to dobry wskaźnik. I tu chciałam pokazać Państwu, jak nie popełnić błędu, porównując tylko i wyłącznie wartości wskaźnika Impact Factor. Mamy tutaj przykład dwóch czasopism z bardzo zbliżoną wartością wskaźnika Impact Factor. Jedno z zakresu biochemii i biologii molekularnej, drugie z zakresu ekonomii. Zbliżony Impact Factor trzy przecinek trzy z kawałkiem. Możemy oczekiwać, że mają te czasopisma ten sam prestiż. Jeżeli spojrzymy na ich umiejscowienie w liście rankingowej dla tej kategorii naukowej, spójrzmy, że Impact Factor trzy przecinek trzy dla biochemii czy biologii molekularnej to dopiero trzeci kwartyl. Natomiast w zakresie ekonomii to czasopismo plasuje się już w tych najbardziej prestiżowych pod względem cytowań, czyli w pierwszym kwartylu. To dowód na to, że nie można porównywać wartości wskaźnika Impact Factor czasopism z różnych dyscyplin.
Dlaczego tak ważne jest używanie odpowiednich słów kluczowych? Nie tylko dlatego, że zostaniemy zaklasyfikowani do danego tematu badawczego, ale przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że część istotnych danych, chociażby do rankingów międzynarodowych z tego zakresu działalności naukowej, brana jest na podstawie słów kluczowych. Również te rankingi, które odnoszą się do celów zrównoważonego rozwoju, pobierają dane z systemów na podstawie słów kluczowych i pokazują, jak nasza tematyka publikacyjna wpisuje się właśnie w realizację zrównoważonych celów rozwoju. Pewnie nie zdajemy sobie z tego sprawy jako autorzy tekstów.